Siemanko u Miedzianego. Dzisiaj taka lampa UV. Tak przynajmniej wygooglowałem. To jest ogólnie bardzo letkie. Coś tu grzechocze. Kabelki zabieram na Niemcy, bo tam sobie będę skurował, ale policzymy je i rozkręcimy to. Biorę wagę i sprawdzimy, ile tego będzie. Ja już dzisiaj drugi demontaż, także łapska uwalone, ale trzeba odzyskiwać. Samo się nie zrobi. Samo się nie zrobi. Dobra, widać 2 kilo 822 po 80 to by wyszło 2 zł i 26 groszy. Zaraz zobaczymy, ile wyda nam więcej. I zaczynamy. Tak to wygląda. Muszę sprawdzić, czy to będzie widać. Pierw może to odkręcimy. Popuścimy sobie to. Dobra. Odkręćmy sobie to. Ok. To wyszło, to wyszło. Dobra, utnę sobie tutaj te kabelki. Może troszkę dalej tutaj. No i nie wiem, czy to będzie widać. Dwie żyły w jednym, dwie żyły w drugim. To na razie na bok. Kręcimy co się da. Tego jeszcze nigdy nie rozbierałem.
Coś takiego. Czekajcie. Nie wiem, co to jest. Może będzie jakieś sreberko. Jakieś parę groszków też obetnę. Sobie tutaj. I na razie to odłożę. Żeby te kable nam nie przeszkadzały. Kable na razie na bok. Ok. I rozkręcam to wszystko. Plastik. Plastik. I chyba będzie sam plastik. Nie no, coś tu jest. Coś tu mamy. Co to jest? Może to się podważy? Może wyjdzie? Ok. To już jest sam plastyk. A tu mamy żarówkę. To trzeba będzie dać do utylizacji. Dobra, to odkładam na bok. To odkładam na bok. Czyli sami widzicie, jak mówiłem, śmiedziuszka tu się wala. Mamy sam plastik. Zobaczymy, co to odda. Sprawdzimy sobie, co to ma. O, zeszło samo już. Jak to się tu trzyma. Badziewie. No. Teraz to pod młotek wezmę i tyle będzie. Co dalej? Weź to połamać, nie chcę się odkręcić. No, bo to jest pozalewane. To jest pozalewane. Może ja się biorę od dupy strony. Czekajcie, są jakieś śrubeczki. Co tu jest? To jest druga, to jest podpięcie do tej lampy na pewno. Ale ja muszę zobaczyć, co tu będzie, bo ja jestem taki ciekawski. Tu nic nie będzie. Jeszcze tu podważę.
Ja tak mam, że no nie wiem, czy to będzie widać. Tu jest mosiądz. Może troszkę przybliżę. Dobra. To sobie wyciągniemy. Dobra. To już sobie zrobię poza kamerą, nie będę tego dłubał tu przy was. Tu są jeszcze jakieś śrubeczki. Śrubeczki. Wyjdą mi te kabelki. Coś tu nie chce wychodzić. Będzie sreberko na pewno, bo już widzę. Dobra. Nie będę tutaj się szarpał z tym. To zabieram do plastiku. Ok. I co my tu mamy? Śrubtak, krzyżak. Gdzie ja przysiałem jeszcze jeden kabelek? Już go gdzieś przysiałem. Śrubtak, krzyżak. Chyba ja tu światło zasłaniam. I to chyba słabo widać. Poczekajcie, może... A, dobra. Bardziej tak stanę. To samo. Dobra, lecimy. To my tu mamy kostki. Kostki, kosteczki. A to jak mam się do tego dobrać? To jest chyba zalane. Dobra, słuchajcie. Spróbuję to otworzyć, bo jak to będzie zalane, to będzie Lipton. To wyjdzie na to, że będziemy mieli same kabelki, jak tego nie otworzę. Ja za chwilę wracam i zobaczymy, co się udało odzyskać. Dobra, jesteśmy na podsumowaniu. Coś mi tu waga szwankuje. Coś się tu chyba wcisnąłem. Zobaczymy teraz. Kabeleczki.
534 po 7 zł. To mamy 3 zł i 74 grosze. Dodajemy miedziuszka po 30, 2,28. Dodajemy i co tu mamy jeszcze? Złomik po 80 groszy. 6,54 wyszło. Na szybko. Taka kaska wpadła. Tu mamy przekaźniczek z płytki jeszcze. W tym sreberko. I pstryczek. <laughs> Ja na to mówię pstryczki. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. W tym też sreberko. To sobie rozdłubię. Taki wynik. Jeśli się podobało, dajcie łapę, dajcie suba. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie. Hej.